Biorę tyle leków, że jak umrę, to osiedlowa apteka ogłosi żałobę. ZUS dzwonił pytać, czemu jeszcze żyję. Mówię, spóźniam się z umieraniem, im to chyba nie pasuje. O, wygładza zmarszczki? To podkręć mocniej, wnuczku, może mi od razu PESEL odmłodzi. On chce być influencerem, a ja chciałam spokojnej starości. No i oboje mamy pecha. Przy takich cenach żałuję, że nie urodziłam się krową. Trawę bym jadła za darmo. Myślisz, że w trumnie będzie szwedzki stół? Jedz, póki dają. Przy takich cenach żałuję, że nie urodziłam się krową. Trawę bym jadła za darmo. O rety, jakbym nalewkę walnęła. Ale faza, normalnie sztos. Trumna z ledami i Bluetooth? Biorę. Będzie impreza na cmentarzu. <laughs> Jak mnie tu ktoś jeszcze raz depnie, to ja wysiądę przez okno. Opóźniony sto dwadzieścia minut? To nie pociąg, to zmartwychwstanie. Sąsiadki siedzą w oknach jak kamery. Zobaczą wszystko, nawet moje myśli. On chce być influencerem, a ja chciałam spokojnej starości. Wygląda na to, że oboje mamy marzenia nie do spełnienia. Ostatni schab! Jak go puszczę, to tylko po moim trupie. Tu to nawet śmierć by się nie spieszyła, a ja siedzę od rana. Następnym razem zostaw to na balkonie. I tak szybciej niż dzwonić. Kochani moi, subskrybujcie mój kanał. Nowe śmieszne filmiki codziennie. Hej!